Lenovo Tech Zone, czyli forum miłośników technologii. Rejestruj się, wypowiadaj i zgarniaj nagrody. Co miesiąc do wygrania 20 zestawów z gadżetami Lenovo, a raz na jakiś czas nagroda główna w postaci tabletu Yoga Tab 3 Pro. Szczegóły w opisie filmu.
Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny przerywnik. O takie filmy prosiliście, to są filmy takie bardziej trochę na luzie. Dzisiaj testuję komputer dla mojego widza. Prezentację części niedawno widzieliście na moim kanale do tego komputera. Także jeżeli ktoś to przegapił, dodam odnośnik w tym filmiku, żeby łatwo tam można było Was przekierować. Testuję teraz podkręcony procesor, jest to Skylake i6 600K. Podkręcony na 4,4 GHz, napięcie około 1,29 V. Ustawienia są offsetowe, czyli tutaj będzie on zrzucał i zegary, i napięcia znaczy w czasie spoczynku. Co ważne, tutaj wentylatory w obudowie obracają się na minimalnych obrotach. Dorzuciłem jeden 120 mm na górę jeszcze, żeby poprawić przepływ powietrza, także na przodzie mamy 2 razy 140, z tyłu 140, na górze 120. Cały poziom hałasu, jaki generuje ten komputer z odległości około 40 cm, to niecałe 37 dB, także naprawdę bardzo, bardzo mało. Zerkniemy sobie teraz na temperatury. Program, którym testuję obecnie, jest to Asus Realbench. Zostało jeszcze około tam, nie wiem, 8 minut testu, żeby dwie godzinki pełne wybiły. Przetestuję sobie prawdopodobnie za chwilę jeszcze kartę graficzną, to może też pokażę Wam, jakie są temperatury na karcie graficznej w benchmarku Valley. Ok, teraz tak. Temperatury na procesorze 60, 63, 55, 53, także najcieplejszy rdzeń 63 stopnie Celsjusza, naprawdę bardzo dobry wynik moim zdaniem. Natomiast zwróćcie uwagę, że pomiędzy tymi rdzeniami są dość, dość duże rozbieżności, jeżeli chodzi o temperatury. Pierwsze dwa mają 60, 63, a trzeci i czwarty mają 55 i 53. Tu pewnie IHS po prostu nierówno dolega do rdzeni, dlatego tak, a nie inaczej. Natomiast najwyższa temperatura na najcieplejszym rdzeniu 63 stopnie to jest naprawdę bardzo dobry wynik. W obudowie oczywiście zamkniętej przez cały czas i jak mówię, z wentylatorami ustawionymi na minimum. Naprawdę tego komputera praktycznie nie słychać. Także ja jeszcze potestuję sobie ten komputer przez parę godzin, żebym miał pewność, że dojedzie on do klienta stabilny, a za chwilkę jeszcze Wam pokażę tutaj testy na karcie graficznej. I obiecany teścik na karcie graficznej. Tutaj jest troszkę głośniej, bo około 39 dB. Natomiast przypomnę, że wentylatory cały czas są skręcone na minimum w obudowie. Zrobimy sobie zbliżenie. Dałem, dość dużą czcionkę tutaj w MSI Afterburner. Podkręciłem kartę na rdzeniu o 100 MHz, co daje nam boosta 1416 i na pamięciach plus 200.
Temperatura około 75-76 stopni Celsjusza, to jest 76 karta nie przekracza. Obroty wentylatora około 1600 na minutę, a wynik widać, że mam to FPS średni 101,2 i punkty 4235 na maksymalnych ustawieniach, czyli Extreme HD tego benchmarka na rozdzielczości oczywiście Full HD. Także ode mnie to tyle. Ja Wam bardzo dziękuję. Linki do podzespołów jeszcze wrzucę tutaj do opisu tego filmiku, żebyście zobaczyli sobie, jakie są ceny poszczególnych klocków. Jak zwykle poproszę Was o łapy w górę, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.